I co, 3 godziny zabawy z kickboxingiem, z człowiekiem, którym razem gdzieś tam nie ma co się wstydzić i mówić o tym, że zawodowy kickboxing przywieźliśmy do Polski, nie?
Ja mam swoją rzecz, ja robię swoją robotę, on robi swoją robotę. I teraz na każdą moją robotę jest jakaś jego robota, tak? Musimy wykorzystać to, co on robi, on chce wykorzystać to, co ja robię. Zacznijmy sobie od takiego jednego motywu, taka trochę szkoła Oyamy, przyjąć, oddać mocniej, nie? Popracujemy nad dwoma elementami. Pierwszy z nich jest sytuacja, gdy mamy... Ja w ogóle jestem fanem takiego twardego, holenderskiego kickboxingu. Oczywiście okraszonego trochę tym naszym polskim cwaniactwem, bo wydaje mi się, że mamy genialny kickboxing, ale w takiej rywalizacji stricte zawodowej, no to jednak ci Holendrzy wiodą prym, są na topie. No i też kickboxing zawodowy, a kickboxing amatorski strasznie się różni, bo też o coś innego chodzi. W zawodowym kickboxingu nie chodzi o to, żeby zdobywać punkty, w zawodowym kickboxingu chodzi o to, żeby zdobywać skalpy. A w amatorskim jest troszkę inaczej, jest więcej latania. Idziemy w tym bardziej w ten holenderski styl. Bam, nie? Dobra, daj prawego sierpa. Daję lewego sierpa i generalnie łatwiej było mi dać lewego sierpa, oddać lewą ręką. To jest najprostsze, generalnie część z Was tak na pewno robi, ja też tak często robię, ale kto nie skumaty, no to on ma tą rękę przy brodzie, prawda? I ciężko go tu zaskoczyć. Wiele razy w ferworze walki zdarza się, że bijecie tego lewego sierpa, to ta łapa tu idzie, bo chcecie urwać ten łeb i zapomina się o tym, ale generalnie jak ktoś jest kumaty, to ma tą rękę tutaj, więc ciężko mi zaskoczyć. Gdzie go mogę teraz zaskoczyć, jak on bije lewego sierpa? Ja uczę, biję i uczę w ten sposób, że ta jednak ręka idzie mocno za nogę, żeby uwolnić biodro. Jeżeli on mi bije sierpa, to on kładzie na szali przyjęcie mojego kolana, nie? Bo że ma, nie wiem, ręce jak Dhalsim, nie? Kumacie, o co chodzi, nie? Kopcie jak uważacie, ale to jest takie, wiesz, jestem fanem tego. To nie znaczy, że wy musicie, ale sobie to możecie przerobić i pokombinować, czy wam to... Chciałbym, abyście sobie Bum, i normalnie tutaj, nie? Bum. Dalej jesteśmy gdzieś tam jest łatwo z boku, ale to jest takie bum, tylko jesteśmy tutaj w ścignach, nie? Czyli raz jeszcze biję mu, wchodzi, hop, ściągam, lewa, lewa, nie mieszam z boku. Musimy trzymać uwagę. Hop, bum. Nawet możecie zostawić tą rękę z przodu. Zamknijmy się. O, bam. Ja ci daję fronta, zbij go, hop, bum. Od razu jest ta siła, jest to wykorzystanie, nie? Czyli sobie też 3 razy jeden, 3 razy drugi, ja mu daję front kick, zbitka, bam. Ale o co was proszę, bo przy tym ćwiczeniu 90% lubi coś takiego, nie? Już wie, że on będzie zbijał, to jest wiesz. Nie. Normalny front kick, on ma mi dać siłę, on mnie ma napędzić. Bam, bam, okej? Normalnie z intencją brzuch, zbitka, backfist. W tą samą stronę ciągnę, hop. Czyli stąd wjebać kolano, no lipa, nie? No to patrzcie, to ja sobie pykam, jak to jest ta strona, hop. Stąd ściągam tak samo, hop i walę, bum, na korpus tutaj, nie? Wątróbka, w mostek tutaj gdzieś wjeżdża, nie wiem, co jest mój te łapki, nie? Czyli patrzcie, raz, hop, dokładnie ten sam schemat, ściągam go, bum. Jak jest ma krótką girkę, jestem za blisko, wiesz, jak jest ma krótką nogę i go pociągnął, to nic tu nie zrobię, nie? Więc jak ma krótką girkę, to nie ciągnę go do siebie, tylko robię w bok, bam, nie? I to elegancko wtedy może wejść. Czyli raz, to samo, dwa, trzy, ok? Jedziemy. Trenowałem z Jurim Bulatem. Juri Bulat to jest taki bardzo utytułowany białoruski zawodnik Muay Thai i on nam pokazał coś takiego, hop, bam, bił łokciami w brzuch, nie? Ja sobie to przerobiłem pod siebie, bo jako że łokciami mało biję, bum, bum. O co chodzi? Nogi w ten sposób, patrzymy cały czas w sufit. I teraz tak, to nie jest zwykłe spięcie, ani też nie siadamy sobie tutaj, nie? Coś pomiędzy, 45 stopni. Patrzymy cały czas w sufit, hop, o, gdzieś tu, nie? Brzuch jest cały czas napięty, to jest chyba najbardziej taka, najmocniej jest napięty brzuch. I w tym momencie dwa razy uderzamy, tylko bum bum, tak jak nazwa wskazuje, dwa razy w brzuch, tą częścią pięści, młotkiem, nie? Czyli to wygląda tak, hop, hop, hop. Znaliście to? Moi drodzy. To było na tyle. Dziękuję wam bardzo, było zajebiście, naprawdę fajnie, fajnie się z wami pracowało. Mam nadzieję, że chociaż jedną, dwie rzeczy z tego, co było, sobie wpleciecie w swój, jak to nazwać?
Asortyment, powaniamy.
Swój warsztat kickbokserski.
Warsztat, no. Do szuflady.
Tak jak mówiłem, macie zajebistego trenera, więc dużo pewnie nie musiałem tu pokazywać. Słuchajcie, jakbyście kiedyś za mną zatęsknili, to tam jestem na zdjęciu, więc możecie zawsze sobie zerknąć i przypomnieć te sympatyczne seminarium.
A ja, ty, to zapomniałem.
I wplatajcie, pętajcie, wplatajcie bum bumy, bo mięśnie brzucha muszą być kuloodporne. Dziękuję, Łuki, ściągnijmy sobie zdjęcie.
Dziękuję.
Dziękuję wam wszystkim.